Szukacie portalu o grach planszowych z recenzjami i poradami? Jeśli tak, to koniecznie zajrzyjcie na Planszeo. Jest to platforma dla wszystkich, którzy uwielbiają gry planszowe oraz dla tych, którzy dopiero zaczynają z nimi przygodę. Link do Planszeo zostawiam Wam w opisie pod filmem. Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o moim pobyciu w więzieniu o bardzo złej sławie, czyli Alcatraz. Początek, jak to w więzieniu, nie był zbyt ciekawy, <laughs> bo mam chorobę morską, więc płynięcie łodzią do kicia to nie jest szczyt moich marzeń. Zastanawiacie się, jak tam trafiłam? Ja tam trafiłam za niewinność. Tak wiem, każdy to mówi, każdy mówi, że jest niewinny, a i tak idzie siedzieć. Ale ja mówię prawdę. Tak naprawdę dałam się tam przymknąć, by trochę powęszyć. Nie mówiłam wam tego, ale jestem dziennikarzem i pracuję w gazecie. Jakby wam to jednak powiedzieć, <laughs> nie czuję się doceniana. No dobra, będę szczera. Jestem znudzona. Ile można pisać o konkursach na najlepszy trawnik czy innych bzdetach? Ja chcę się piąć po szczeblach kariery i zdobyć Pulitzera, a jego nie zdobędę pisząc o kolekcji sukien ślubnych w nowym butiku Versace. Muszę się więc wykazać. Poza tym słyszałam pewne plotki, że w Alcatraz dzieje się coś dziwnego i chcę to sprawdzić. Mój dziennikarski nos mówi mi, że ta sprawa ma więcej warstw niż się wydaje. A jak najlepiej prowadzić śledztwo w więzieniu na wyspie, jak nie od środka? Więc sfingowałam swoje przewinienie i tam trafiłam. Alcatraz to nie przedszkole dla dzieci. Tu panuje jedna zasada. Kto nie ma mięśni, ten na glebę upada. Ja niestety mięśni nie mam, więc moja twarz szybko zbliżyła się do bruku. A gang mnie nieźle pokierszował, więc trafiłam do szpitala, ale... No cóż, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? To nie jest tak, że w Alcatraz są sami bezwzględni bandyci. Nawet wśród więźniów znajdą się poczciwe osoby, które zbłądziły w swoim życiu, popełniły błąd i znalazły się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. Miałam szczęście. Poznałam pewnego gościa, który wydał mi się spokoziomkiem. O ile można mówić o spokoziomkach siedząc w więzieniu Alcatraz. Tak czy inaczej czułam, że mogę mu zaufać. Połowicznie, ale w końcu nadal jestem w więzieniu, nie? Z typami gorszymi niż ja i na 100% to ja ufam tylko sobie. Tak czy inaczej gość, którego poznałam, powiedział mi parę ciekawostek. I chyba mi zaufał, chyba bardziej niż ja jemu, bo podarował mi swoje oszczędności, które mogłam wydać w kantynie, by kupić coś, co obojgu nam się może przydać. Niestety, gdy udało mi się zdobyć przydatny przedmiot, straciłam go przez swoją głupotę. I nie tylko przedmiot straciłam, ale i nowo poznanego kumpla, bo nasze relacje się osłabiły. No i trudno się dziwić. Dał mi swoje oszczędności, kupiłam rzecz, która by nam się przydała, I niestety ją straciłam. No ale cóż, jestem tu nowa i mogę popełniać błędy, nie? Wracając jednak do mojej opowieści, to udało mi się zdobyć pracę w więzieniu, a to przydatna fucha, bo dzięki temu mogę się zorientować, jak działa to więzienie i poznać jego lokatorów. Nazwijmy to tak. Plusem też tej roboty jest to, że odkryłam pewną kryjówkę, która pozwoli mi przechować przedmioty, które nie bardzo bym chciała, żeby wpadły w ręce strażników. Po paru dniach byłam pewną siebie więźniarką i myślałam, że noga mi się już nie podwinie. <laughs> Byłam w błędzie. Bo trafiłam do karteru, ale i tę sytuację udało mi się obrócić na swoją korzyść i wykorzystać to, by wyniuchać prawdę o tym, co się dzieje w Alcatraz. <laughs> Ale chyba nie myślicie, że wam o niej powiem, nie? Nie za darmo, nie po tym, co przeszłam w tej okropnej, zapyziałej celi. Nie, tego wam nie mogę powiedzieć. Ale możecie o tym przeczytać w nowym Escape Questie od Egmontu, czyli Alcatraz Infiltracja, który do recenzji podesłał mi Egmont, za co bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten klimatyczny wstęp wam się spodobał, bo dotyczył on fabuły, która dzieje się w tym nowym Escape Questie. Oczywiście nie powiedziałam wam wszystkiego, co się dzieje w tej fabule, żeby wam nie zdradzić najlepszych smaczków i bardzo to wszystko skondensowałam. Jeśli nie znacie serii Escape Questów, to są to gry w formie książki, których nie czytamy jak klasycznych książek, tylko rozwiązujemy zagadki. Rozwiązaniem tych zagadek zawsze są liczby, które nas prowadzą na kolejne strony z fabułą. Jeśli oglądaliście mój poprzedni film, to wiecie, że z superbohaterami nie mam zbyt wiele do czynienia. Nie oglądam ich i nie znam się na nich. Jeśli chodzi o Alcatraz Infiltrację, to wydał mi się ten book bardzo ciekawy. Fakt, ja z więzieniem nigdy nie miałam do czynienia i myślę, że na 100% nie będę miała. Nie oglądałam nawet Breaking Bad, ale zaciekawił mnie ten Escape Quest, szczególnie ta jego surowość, którą wiedziałam, że tu znajdę. W końcu to więzienie, a ta seria gier przyzwyczaiła mnie do wysokiej oprawy graficznej, pasującej do miejsca i do czasu akcji, i ta oprawa tutaj nie zawodzi. Wszystko jest bardzo klimatyczne, brutalne, surowe. Tutaj nikt się z nami nie cacka. Czuć, że to jest więzienie, a nie coś, co ma więzienie przypominać, a wszyscy są mili i zachowują się jak kucyki pony. Nie, tutaj tak nie jest. I to jest bardzo dobrym pomysłem. Kolejnym świetnym pomysłem jest to, że tutaj te przedmioty tracimy. Możemy je schować, mamy pewną skrytkę, którą jeśli znajdziemy, to możemy jej użyć, ale jeśli jej nie znajdziemy, to gry możemy nawet nie ukończyć. Ja wam powiem, że troszkę oszukałam i użyłam przedmiotów, które niestety straciłam i potem już nie ma szans ich odzyskać. Także ja wam radzę, jeśli skrytkę znajdziecie, to schowajcie do niej wszystkie przedmioty, które macie, bo inaczej niestety je stracicie. Kolejnym plusem jest to, że mamy tutaj kilka miejsc i sami decydujemy o tym, gdzie najpierw pójdziemy. Jeśli chodzi o zagadki, to miałam takie wrażenie, że one są idealnie dopasowane do więziennego klimatu. Jak mówię, ja nigdy w więzieniu nie byłam, ale miałam takie wrażenie, że tego typu zagadki mogłyby się tam pojawić. Jest w nich bardzo dużo matematyki, dużo więcej mam wrażenie niż w superbohaterach. Jeśli chodzi o poziom trudności, to on jest zdecydowanie łatwiejszy niż ten z superbohaterami. Natomiast nie wydaje mi się, żeby on był łatwiejszy niż sam w Salem, który w mojej opinii jest najłatwiejszy. Mam wrażenie, że Alcatraz jest jednak trochę trudniejszy niż sam w Salem. Także tutaj jeśli graliście sam w Salem i chcecie coś ciut trudniejszego, to bym poleciła właśnie Alcatraz Infiltrację, bo na pewno nie odrzuci Was poziom trudności tych zagadek, bo one nie są bardzo trudne w większości. Oczywiście zdarzają się też i trudniejsze zagadki, ale spora część z nich jest jednak na takim przyjemnym poziomie trudności, że można sobie przy nich pomyśleć, pogłówkować, ale nie ma się wrażenia takiego, że one są tak trudne, że wręcz nie do rozwiązania. Raczej nie, raczej widzimy zagadkę i wiemy, co mamy zrobić i próbujemy to rozwiązać i jakoś nam się udaje. Z drugiej strony tutaj miałam taką sytuację, że patrzyłam na zagadkę i myślałam, o, tę zagadkę to rozwiążę w 5 minut. A potem się okazywało, że rozwiązałam ją owszem w 5 minut, ale rozwiązałam ją błędnie. A finalnie patrzyłam czy to na wskazówkę, czy na gotową odpowiedź, bo nie umiałam kompletnie rozwiązać tej zagadki, która, tak jak mówię, na początku wydawała mi się bardzo prosta i byłam pewna, że w jakiś maks 10 minut ją rozwiążę, a niestety tak nie było. Skoro już jestem przy temacie wskazówek, to te są w mojej opinii lepiej napisane niż te w superbohaterach. Oczywiście znowu podkreślę, że ja wszystkich wskazówek nie sprawdzałam, a jedynie przy zagadkach, przy których miałam problem, więc nie wiem, jak to jest ze wszystkimi tymi podpowiedziami, ale te, z których ja korzystałam, były lepiej napisane niż te w superbohaterach. Dla mnie Alcatraz Infiltracja to bardzo ciekawy escape quest, dlatego że porusza tematy, które w mojej opinii rzadko są poruszane, jeśli chodzi o gry paragrafowe i gry RPG. Ale to jest tylko moja opinia, być może to moje małe doświadczenie tutaj wchodzi, ale tego co patrzyłam, to chyba nie ma za dużo escape questów i tego typu książek, które poruszają temat więzienia. Ale mogę się mylić, więc jeśli się mylę, to napiszcie mi o tym w komentarzu, jeśli jest tego cały ogrom, ale ja po prostu tego nigdzie nie znalazłam. Dla mnie to jednak było interesujące i ciekawe, że wybrano właśnie temat więzienia jako fabułę kolejnego escape questa. Dodatkowo ten escape quest świetnie kontrastuje z superbohaterami, którzy są zupełnie inni, są kolorowi, dużo się tam dzieje, dużo jest akcji, natomiast Alcatraz Infiltracja to jest escape quest, który jest bardzo taki powolny, który buduje trochę napięcie, według mnie przynajmniej, ale dodatkowo jest też dość brutalny, bo tak jak mówię, tutaj więźniowie się z nami nie patyczkują, podobnie jak strażnicy więzienni i raczej nikt nie zachowuje się do nas przyjaźnie, raczej każdy jest wrogo nastawiony i to mi się podobało, że ten klimat więzienia tutaj jest świetnie zachowany, a nie, że mam wrażenie, że okej, mój bohater jest w więzieniu, Ale tak naprawdę to wszyscy tutaj są tacy mili, kochani, jak rodzina. Tutaj też kierujemy już konkretnym bohaterem, bo naszym bohaterem jest dziennikarz, który pracuje w gazecie, tak jak Wam na początku mówiłam, który chce właśnie zdobyć Pulitzera przez artykuł, który napisze o więzieniu Alcatraz. Czy mu się to uda, czy nie, to już oczywiście zależy od wyborów gracza. Kolejnym ogromnym plusem tego Escape Questa jest to, że on nie jest liniowy. Tutaj mamy dwie ścieżki do wyboru i od tego, jaką ścieżkę wybierzemy, tak potoczą się nasze losy. Mi udało się doprowadzić do szczęśliwego zakończenia. Prawdopodobnie też jest negatywne zakończenie, natomiast nie mogę Wam tego powiedzieć na 100%, bo tak jak mówię, nie grałam w tą drugą ścieżkę, nie przechodziłam i też nie zaglądałam, żeby sobie nie popsuć zabawy, jak będę przechodzić tego Escape Questa po raz drugi pewnie za jakiś czas. Także ja Wam Alcatraz Infiltrację polecam, szczególnie jeśli lubicie tego typu mroczniejsze klimaty, bardziej poważne escape questy, które skupiają się bardziej na takich tematach nie fantasy, tylko właśnie bardziej są osadzone w rzeczywistości, to Alcatraz będzie świetnym wyborem. Tak jak mówiłam, tutaj te zagadki też nie są bardzo trudne. W większości na pewno każdy sobie z nimi poradzi, co nie oznacza, że po 5 sekundach każdą zagadkę rozwiążecie. Nie, tutaj trzeba przy tych zagadkach pomyśleć, pogłówkować, zastanowić się nad nimi. Oczywiście są tutaj też i takie zagadki, przy których od razu wprost widzimy, jaka będzie odpowiedź. Natomiast przy znacznej części zagadek trzeba pomyśleć, żeby znaleźć ich rozwiązanie. Ten Escape Quest też będzie ciekawym prezentem pod choinkę, zwłaszcza dla osób, które lubią klimaty więzienne, które lubią też oczywiście rozwiązywać zagadki. To będzie oczywiście nietypowy prezent, ale niemniej wydaje mi się, że będzie on ciekawy i na pewno nietypowy. Także to tyle w tym filmie, ja Wam bardzo dziękuję za jego oglądanie. Dziękuję Egmontowi za podesłanie obu Escape Questów do recenzji. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!